Witajcie. Dzisiaj porównamy dwa białe, przynajmniej u mnie, buciki, czyli Jordany 34 low oraz Lebrony 17 low. Oczywiście jest to porównanie, które zamówiliście pod poprzednim odcinkiem. Szymon, na pewno oglądasz ten odcinek, więc zobacz. Twoje Jordanki są tutaj. Rzadko porównuję dwie te pary butów, ponieważ nie należą one do moich ulubionych par butów. Na pewno mega szanuję to CW, bo jest przepiękne. No, to tyle o 35. Nie, no dobra. Pamiętajcie, zanim przejdziemy do samego oceniania, zasubskrybować kanał, polubić ten film i skomentować, które buty w waszej opinii są lepsze. Lecimy. Więc tak, tutaj mamy Lebrony 17 low, CW Toonsquad. Tutaj mamy Jordany 34 low. I tak, może jak już jesteśmy przy CW, to to białe CW, które mam, dla mnie jest najładniejsze. I szczerze powiem, 34 Jordany ogólnie, czy wysokie, czy niskie, dla mnie nie miały wybitnych CW. Jest to but po prostu miałki i niczym się nie wyróżniający, niestety. To jest w miarę ładne CW, dlatego je mam. Więc no nie ma tutaj wybitnych jakichś kolaboracji, nic takiego. No nie, ten 34 but to tak dla mnie na pewno lepszy niż 33, ale to jeszcze nie jest to. Mega czekam na 35, może w tym momencie. Nie, no to jest, nie mam jeszcze czwartek, nie mam. Dobra, tutaj mamy Lebrony 17 low, CW Toonsquad z bardzo fajnych CW, na pewno trzeba dodać to jeszcze ze sklepem Titas, to Agimat, tak to się nazywało bodajże. To czerwone, śliczne CW, śliczne. Przemek Pasikowski ja mam, pozdrawiam cię, Przemku, jeśli to oglądasz. Z jeszcze fajniejszych CW tych lowów, to Sheriff nie było takie brzydkie. No tam wszystkie takie Niby zwykłe, ale o, te LA było ładne, ale takie ciekawe. Tutaj no miałkie te takie mamałygi, no więc cenowo jest praktycznie to samo, więc punkcik leci tutaj od razu. Jest 1-0 dla LeBronów. Jeśli chodzi o trakcję. W obu butach grałem tylko na, no raz w tych grałem na Orliku, w Jordanach. Raz. I nie było tragedii, nie było. Ale w obu grałem na hali i no, trakcja jest dobra w obu, nie można powiedzieć. Wiem, że na przykład Maciek Wiercioch grał w tych tylko hajach, tych Blue Voidach na betonie, to jeździł jak na łyżwach. No strasznie. Ja grałem tylko na tartanie, było ok, ale no to było wtedy, buty były w miarę świeże, więc no nie miały zajechanej podeszwy. No, u Maćka to tragedia, bo już zajechana. Te grałem tylko na hali i powiem, że fajnie się lepi ta część. Myślę, że ta część podeszwy, w której jest zawarty zoom, nie React, lepiej się klei i ogólnie siedemnastki wysokie lepiej się kleją do parkietu. To jest moja subiektywna opinia i ja tak uważam, że naprawdę dużo lepiej się kleją do parkietu. Jeśli chodzi o ich porównanie, to dałbym punkt LeBronom Lowom, czyli 2-0. Jak będzie na dworzu, nie mam pojęcia, bo czasami jest tak, że na hali pewne buty się nie za dobrze lepią do tego parkietu, jednak na dworzu wychodzicie i w nich nie jeździcie, a w innych jeździcie. No. To zależy, ale tutaj dałbym punkt zdecydowanie LeBronom Low. Jeśli chodzi o amortyzację, no to cóż. No ja uwielbiam amortyzację w LeBronach. Uwielbiam, ona jest dla mnie świetna. Bardzo ją lubię. W siedemnastkach i... No, a w tych Jordanach jest. Jest spoko ta amortyzacja, nie można powiedzieć, nie? Ale no tutaj ją, ja to uwielbiam tą poduszkę z tyłu. Ten React troszeczkę może psuje to odczucie, ale ta poducha z tyłu to jest kot. Kompletny kot i ja ją uwielbiam. Dlatego no, cóż mam powiedzieć, no. Kolejny punkcik leci do LeBronów i mamy 3-0. Szymon w tym momencie wyzywa całą moją rodzinę pewnie i pluje już z nienawiści w monitor, już wpisuje taki, wiecie, kotlet mielony w buzi, tak mu wylatuje i tak wpisuje hejterski komentarz. No czekam na to, Szymon, no ale już mamy 3-0 i tak naprawdę przy pięciu kategoriach to już w tym momencie ten pojedynek jest skończony, ale lecimy dalej. Jeśli chodzi o wygodę.
Wygodniej mi w tym bucie. Tak, tutaj mam problem z tym, że ten but jest tak dopasowany. To nie jest złe, ale zakładanie go to jest po prostu jakaś abominacja życia i wkurza mnie nieziemsko. Tutaj jest wygodniej niż w wersji high, bo wysoka wersja mnie trochę drapała w różnych miejscach. Tutaj nic nie ma, jest spoko. Mówię, ogólnie dla mnie low jest lepszą wersją niż high. Chociaż nie jest duża różnica, ale materiały może są inne i tak dalej. I dla mnie jest wygodniejszą opcją. Nie obciera mnie przede wszystkim, dlatego no, z high'ami na pewno by te buty wygrały. Ale punkt za wygodę też leci tutaj i mamy 3-1. I zostaje nam ostatnia już kategoria, czyli ochrona stawów. I tak, tutaj jest lepsza trakcja, lepsza amortyzacja, dopasowanie stopy jest nieziemskie, więc trzyma. Tu no, jest dobra trakcja, dobra amortyzacja i no wszystko jest dobre, naprawdę, to nie można powiedzieć, bo to jest dobry but. Ja wiem, że wersję high może troszkę za bardzo. To nie jest to, że ja ją hejtuję, te LeBron 35. Ja po prostu uważam, że są lepsze buty od nich i tylko o to mi chodzi. Więc no, nie ma jakichś cudów. I te buty naprawdę fajnie, nie czujecie się w nich, że one latają czy coś. No, ale LeBrony są po prostu lepsze. Te LeBrony naprawdę no, mają super trakcję, super amortyzację, dlatego naprawdę owijają tą stopę no świetnie, świetnie oplatają tą stópkę, więc no to jest rzecz ważna. To jak... Nie, ta recenzja będzie w przyszły wtorek. No to w przyszły wtorek buty to samo mają, że one oplatają tą stopę. A takie oplatanie stopy jest bardzo ważne przy ochronie stawów. Punkt leci tutaj do LeBronów 17 low. I LeBrony 17 low wygrały 4-1. Pamiętajcie, ja mówię, że są to subiektywne oceny, ale ja nie jestem nigdy hejterem żadnych butów. Mógłbym hejtować na przykład jedyne buty to jakieś takie, w których łapię kontuzję i po prostu z takich, wiecie, odczuć bardzo emocjonalnych mógłbym ich nienawidzić. Nienawidzieć. Ale nie mam tak. Ja jedną z najcięższych kontuzji, jakich sobie zrobiłem, czyli trzasnęło mi całe kolano <laughs> i większość ścięgien tam poszła, to tak naprawdę zrobiłem to w Crazy Explosivach 2018, które ubóstwiam do tej pory. 2016, przepraszam. Które naprawdę uwielbiam te buty. Więc to nie chodzi o to, po prostu, no... Ten but 34 nie są dla mnie. Mega jaram się na 35 i bardzo je chcę. Mam nadzieję, że uda mi się je dorwać.
I wtedy powiem wam, czy jest upgrade, czy dalej się zawodzę na... Bo 33 były dla mnie dużo gorsze. Ja 30, których nie lubię. Te są już lepsze, to mam nadzieję, że 35 będą super. I Szymon nie będzie tam musiał pluć z nienawiści w monitor i w klawiaturę, że hejtuje jego ulubione buty. No, w takim razie pamiętajcie jeszcze raz zasubskrybować kanał, polubić film i do usłyszenia. Na razie. Cześć.